Cześć, witajcie
Cześć, witajcie.
bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serii Wielkie Polskie Dworce Kolejowe. Dzisiaj jesteśmy na dworcu kolejowym Warszawa Centralna i to naprawdę jest wielki dworzec. Nawet nie wiem, czy nie największy w Polsce pod względem wielkości. No i tutaj jest pętla Dworzec Centralny. Tak, tutaj mamy pętlę. Ym, tutaj stoi pięćset cztery. Mamy tutaj złote tarasy. No i już zaraz będziemy na dworcu centralnym już całym. Naprawdę widać, że to jest super dworzec. To jest jeden z moich ulubionych nawet. I bardzo lubię patrzeć na te miejsce, gdy jestem w Warszawie. No dobra, już zaraz będziemy wchodzić na sam dworzec. Tak. No i już wchodzimy na dworzec. Mamy tutaj halę główną. Tam mamy kasy. Podejdźmy do nich. Kiosk. Tutaj mamy rozkłady jazdy, kasy. Naprawdę jest o czym opowiadać. Duży dworzec. Tam mamy różne sklepiki. Żeby film się tak bardzo, bardzo nie przedłużył, to idziemy na górę. Właśnie. No i tutaj są jeszcze odjazdy. Hmm. Dobra. Idziemy na górę. Hmm. Dworzec bardzo fajny, nie będę się już powtarzać. Mamy tutaj McDonalda. Właśnie, tutaj jest. A tutaj mamy też inne rzeczy. W ogóle mogę bardzo ciekawą rzecz wspomnieć, że dworzec centralny został wpisany do zabytków. Tak naprawdę nie wiem, jak on się tu znalazł, ale jakoś jest. Tam mamy ładny widok. Widok na halę główną. No i takie tarasy jakby. Tam mamy jeszcze Biedronkę.
Odjazdy. No i jedziemy już na dół. Tutaj mamy schody ruchome, wyjście, sklepiki nas otaczają. I zaraz zobaczymy, który by tu można było pociąg nagrać, bo nie wiem jeszcze. Jakiś śmietnik, nie wiem, co on tu robi. Idziemy już na perony. Perony, trzy, cztery. No i tutaj mamy takie podziemie, bo dworzec centralny jest w podziemiu. I tam mamy perony. Na który by tu peron pójść? Zobaczymy, z którego odjeżdżają pociągi. Może pójdziemy na tamten. Peron czwarty. Tak na, tak wiecie. Nie wiem, dlaczego akurat na ten, ale no jakoś będzie... O, już nawet coś chyba na peronie czwartym nawet odjeżdża. Schody ruchome. Tak właściwie to chyba nic nie odjeżdża, ale dobra. Ale ludzie są, więc powinno coś odjeżdżać. Na ekranach nic nie ma napisane. Tutaj mamy też perony dla W K D. Naprawdę dworzec bardzo fajny. Najbliższy pociąg Kraków Główny. Rozkłady jazdy. Tablice, perony, zegar. Schody ruchome na górę. Peron. Każdy Polak powinien znać ten dworzec, mi się zdaje. Jeżeli ktoś nie zna, to szkoda, bo warto znać taki dworzec, że jest. Ale no nie każdy o nim wie, ale myślę, że wiedzą o nim ludzie, bo nie jestem wszystko wiedzący. Naprawdę nie, no ale no dworzec bardzo fajny, więc no nie co chyba gadać więcej, więc no pa pa!